O!
No to już wiem jaka strefa. No, tak myślałem. To ja już wiem, jaka strefa jest, nie? Dokładnie, jak taki dźwięk słyszę. <laughs>
To. To.
To lecimy tam?
A tu chcesz? Dobra, możemy.
O, koło tam. Ja po helikopter pójdę.
Wziąć ten kontrakt na tą? Na lupkę?
Bardzo chcesz.
Może będzie tutaj w tej okolicy. O, nalot precyzyjny.
Też mam nalot precyzyjny.
No, on nas na tamę poprowadzi, nie?
Wyjdźcie, ja potem wezmę helkę i przylecę po was.
Tak? No dobra, to ja idę wtedy. <clears throat> To czekaj, Belu, chodź na chwilę.
Po co?
Trzymaj. No jakby mnie tam na przykład podczas robienia tego gdzieś tam
Tak, no, wiem, o co chodzi.
dosiekli, nie? To jak będziecie w dwójkę, to wam będzie raźniej. Mhm. Dobrze myślałem.
I tam coś robią. Tam są kolesie.
Mhm.
I prowadzicie w ich stronę.
O, powaliłem dwóch.
Ty, ja mam jeszcze jeden, dawaj. Gdzie?
No tam, dawaj.
W którym miejscu?
Dokładnie tam oznaczone. Dwóch polopalonych tam leży.
Kurwa, nie mogę wziąć ten.
Bo zajęta jest.
No. Dobra, mam.
Jeden zabity.
Zaznacz jeszcze raz to miejsce.
Dobra, zabici.
O, na czerwono.
Trzech wyeliminowanych. Zabity, wszyscy zabici.
O. Ty, jaki kurwa.
<laughs> Sorry, panowie.
Kurwa, ja tu ten, widzisz?
Ale w nich wleciałem tutaj. <laughs> 20 naboi w FFR-ze i jadę, kurwa, tam pierdolę, nie? Zakładam kominiarkę i jadę, kurwa, na robotę. <laughs> Dwie kule mi zostały.
Dobra.
No dobra, mamy na zrzut.
Idziemy na sklep tutaj.
Tu zaraz sklepik jest.
Gdzie są ci kolesie?
Zabij wszystkich.
Już ci, ale oni nic nie mieli, nie?
O, polutował bym.
Zaraz ci pokażę, czekaj.
Dobra, tutaj jednego mam.
Tu jest jeden, tutaj w przejściu jeden leżał. No, tu jeden leży.
Ja mam skrzynię z amunicją, chodźcie po ten.
A trzeci leży tam.
Najpierw po lód idziemy. Rzucimy sobie najpierw, potem ammo.
Tu są, nie? Pełno kasy po nich leży.
Weźcie, tu jest skrzynia z tymi, z kewami, weźcie to. Bo ja mam ten. Dobra.
Jeszcze tu jeden leży, trzeci. Ja wezmę po nich, bo nie wiem, żeby tu nie wrócił. W sumie rację macie. Ej, ta tutaj skrzynia za amunicją jest.
No ja też już mam.
A, no to chuj z nią. Dobra.
To chodźcie dalej, potrzebuję stuwa.
Lecimy.
Lecimy, lecimy. Ale dostali bombę na ryj, kurwy. No raz na 40 meczy wyjdzie, nie?
No.
<laughs>
Dobra, mam.
To ja BSP kupuję jakby co, nie? Wtedy.
Dobra. Ja USB kupuję.
Ja bym odpalił... Ktoś chce ten nalot tutaj? Bo tu leży nalot.
No wezmę.
Dajcie jeszcze kasę, to kupimy jeszcze jedno BSP.
A, ja już sobie kewy kupiłem. Trzymaj.
Kurwa, mało mam. Belu, musisz ty.
Masz, masz.
Kurwa.
No za tobą.
Wiem. Dobra, biorę zrzut też, poczekajcie pany.
No skrzynię jeszcze trzymaj z amunicją, nie?
No ja nie mam nic amunicji, ja mam jeden magazynek, nie?
Wyleciała mi chyba, nie? A nie, mam.
No rzuć, rzuć.
Dobra, rzucam.
Bo ja nic nie zebrałem, tylko na nich poleciałem. Ja mam skrzynię z kewami jakby co, nie?
O, bardzo dobrze.
I BSP mam, także.
I też mam BSP.
Gdzie lecimy?
No nie wiem, no tu jest sprawa, że tu jest środek.
Tu jest jakiś kontrakt. Można by go wziąć, bo tu nikogo raczej nie będzie, co? Czy nie?
No to nie wiemy, gdzie czy będą, nie?
No tak.
50-50.
Polutujemy sobie tu.
Ale nie, kurwa, bym wolał... Tu można kontrakt wziąć, nie? Będzie w pojedynczej chatce. Tak, tu w garażu jest.
Tak.
Lutować w zasadzie nie potrzebujemy, nie? Bo wszystko mamy, nie?
No właśnie, nie?
Tak, ale będziemy wiedzieć na kontrakt, nie?
A.
To weźcie, tu jest, zobaczę te domki.
O, widzisz? Zobacz.
Co, lecimy na nich?
No tak, chyba, co?
O, czekajcie sekundkę. A nie, bo ja nie mogę wziąć tego. Dobra, chuj z tym. Chuj z tym, chuj z tym. Chuj z tym. Już idę do was, idę, idę, idę. Sorry, panowie. Dobra, jestem. No oni siedzą w tym domku ostatnim, nie?
Ja może... O, to można by było wcześniej wyskoczyć.
Oni furę mają, uwaga.
A...
Na furze.
Tak, na furze są. Zatrzymaj się. Zeskoczyli z fury. Dobra, ja wyskakuję.
No ja też bym już wyskoczył. To co? Dobra, ja lecę tu.
To wyskocz, pomóż sobie.
No nie mogę, kurwa. No i kurwa zabiłem. To co jest z tą grą, ty? Naciskam F, to mi zmieniał pozycję.
Belu, polataj tam, kurwa, bo...
Dobra, ja się podniosę, ja się podniosę, ja się podniosę.
Teraz nie mam okna, kurwa, w ogóle.
Ej, no dziwne w chuj to było, nie?
Dobra, chodźcie, bo kontrakt jest i zaraz nam czas zleci.
2 minuty. No to chodź, wbiegamy do nich. Granaty na górę i chuj. Odpalić BSP?
Czekaj, ja mam czujnik. Tak, są 37 metrów.
Jeden leży, jeden leży, jeden leży.
Rzucaj granat, Belu, tam. Walony jeden. Pięknie, pany.
To jest dojazd, co?
Proszę.
Ale aż mi gra normalnie przycięła.
Tak jak nas kiedyś dojeżdżali. No.
No, oni byli osrani, jak zaczęli, że już ekipa, kurwa, przyleciała helikopterem i na nich leci.
Ty, ale ile granatów tu wleciało.
Nie?
Słuchajcie, macie skrzynię z amunicją? Po nich?
Ja już nie, ja już wypuściłem.
Dobra, dobra, dobra. Myślałem, że po nich jest gdzieś.
Czekaj, tu jest BSP, bierz.
Biorę. A nie. Ja muszę odpalić, bo mam jedno. Dobra.
Bo ja wziąłem nalot precyzyjny.
Odpalam, biorę i do Belu chodź.
Dobra, dobra i uciekamy, jedziemy stąd.
Belu 20 metrów od ciebie jesteśmy już, wchodzimy.
Zrzut na 130 metrach.
I tu Helka stoi, mogą być tutaj.
Tak, są.
Są, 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 są.
Powalony jeden.
Wszyscy powaleni tam leżą, będą się podnosić.
To wali.
No biegnę, biegnę tam.
Uważajcie, uważajcie, bo nalot jest na nich, nalot.
A.
Ale oni w środku są.
Dobra, zabójstwo potwierdzone. Dobra. Nalot ktoś puścił precyzyjny.
Ta. Jeden też zabity w środku.
Tu jest, leci koleś. Zaniec, koniec.
Dobra.
Pięknie.
Kurwa.
Podniósł się jeszcze jeden w
Podniósł się.
Podniósł się już.
środku.
Jeszcze w środku są, jeszcze są w środku. Podnieście mnie.
Ty ile tych drużyn tu było?
Nie wiem, kurwa, oni chyba ich dojeżdżali.
Kolejna. Kolejna wyeliminowana.
Tak.
Przecież raz już było wyeliminowana.
Wow, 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 na dole! Na dole po lewej stronie.
Ilu?
Jeden widziałem, jednego widziałem. Podnoszę się.
Zabity, ale nie wiem, gdzie są kolejni.
Dobra, kewuję się.
Znaczy tu nic.
Odpalam BSP, odpalam BSP.
Tak, odpal, odpal. Jest!
Jest, na drodze,
Jest.
Na drodze, na dole jeden na drodze.
Dwóch jest. Dwóch jest, po prawej jest kolejny.
Tak,
Ah putain, vas-y, j'ai
Dobra, zabici.
nie mam pytań, kurwa.
What the fuck?
Dobra, muszę kupić.
Ej, panowie.
Nie mam pytań, co my robimy.
Cicho, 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 cicho. Muszę kupić tę kawę.
Kolejni są na tym BSP.
Odpalam następny, przedłużam to bezpa.
Nie mieli żadnego tego. Dobra, ja biorę ten, chodźcie, te trzeba wziąć.
No ja mam pełno kasy, idę BSP kupić selfrezy.
Dobra, dobra, dobra. Tu są, ale obok są te.
Ale selfreza chcę sobie kupić.
Dobrze.
Ale mi laguje gra.
Mi też. Ja mam takie lagi, że ledwo mi chodzi gra.
No, opóźnienie 180 milisekund. 200.
No właśnie, co jest tutaj?
Serwer.
Tak jak my dojeżdżamy, tak kurwa.
Raz nas wywali z serwera, zobaczycie.
Spokojnie, spokojnie.
To kupujemy coś jeszcze? Bo tu mamy pełno rzeczy do kupienia.
No dobra, no na razie nie, no.
Tak, tak, tak. Ja...
No następny sklepie, nie?
Seba kup selfreza kupuj.
Nie no, ja Selfreza muszę.
No ty, ja tak chodzę.
Słuchajcie, lecimy po tamto zlecenie, kolejne robimy.
No czekaj,
Czekaj.
ja nie mogę dojść do helikoptera w ogóle. No, robię do przodu i mnie cofa do tyłu.
Dobra, czekaj, ja wychodzę. O,
Ty nie...
o 200, 260.
No to się.
O jest, dobra, no siedzę.
Dobra. Nie no, ale nie polecisz, co ty?
Nie, ja nie lecę w ogóle, nie?
No ja lecę.
U mnie tak jesteś, co kilka sekund się pojawiasz po prostu w innym miejscu, ja się pojawiam.
Dole, serio?
No kurwa, 13 zabójstw. Czwarta drużyna wybita.
Ktoś ma BSP, to niech puszcza.
To może pierw weźmy ten kontrakt.
Komu najmniej laguje?
No ja nic nie... Ja tak...
Dobra, biorę.
Dobra, to ja lecę, no mi najmniej laguje.
Ja już lecę, ja już jestem. Ja już jestem tu, ej. Mówiłem, że już jestem.
To weźcie, nie? O kurde.
Tu na blisko są.
Ale przy takim lagowaniu?
To jest korona.
Kurwa, nie mam snajperki.
Balon niego.
Tu jest, tu jest. Dobra, ja leżę. Co jest? Ale mnie snajper zdjął ty z daleka.
Kurwa. Helikopter kurwa zabił, nie? To jest kurwa niemożliwe.
Ojej. Kurwa, taki mecz, nie? I lagi.
Gdzie jest ten snajper?
Nie wiem, no gdzieś z górki do mnie strzelił, z tego.
Tak, tak, tam z tej, z monumentu.
Ja jestem w gułagu, to wam nie pokażę, nie? Nie jestem w stanie wam pokazać w ogóle.
Korona spierdala.
Wiem.
O, korona zabiła nasz ten, nie?
Widzę go. Aha, zabiłem go.
O, dojebał. Brawo.
Ja mam lagi nawet w gułagu, nie?
Dobra, chodź w razie czego to...
No, jakiś wróg się desantuje.
Drużyna wyeliminowana.
Pięknie.
Halo, poczekaj, bo kupimy go, ej.
No spokojnie, spokojnie.
Wygrałem, wygrałem, wygrałem.
A, dobra.
Rzuciłem granat.
Dobra, to chodź, poczekaj, bo żeby go osłonić.
Ja tu lecę, tu lecę.
Odpalam BSP. Na w monumencie, no.
O, zobacz gdzie są, zobacz gdzie są. O, są tam, strzelają właśnie ze mną stamtąd.
Ja lecę gdzieś...
Ja nie mam nic na kurwa, na długo, kurwa. Ja mam tylko nalot precyzyjny ewentualnie.
No to zaraz damy na nich naloty. O, gdzie? No, o tym monumencie?
Nie, no nie widzisz gdzie są kurwa w budynkach?
Tu. Widzę ich, jak biegają.
Muszę kupić kawy, bo nie. Ale zjebałem.
Tu są, dokładnie w tym budynku.
Gdzie sklep, kurwa?
Leci do nich koleś kolejny.
Tu jest.
No siedzą tu w tym budynku.
Kurwa, ja nie wziąłem snajperki, kurwa mojej, ja pierdolę.
Odpalać... A nie, jest jeszcze bezpiecznie.
Uciekają, uciekają.
Ta?
Poszli do góry, no bo byli w tych budynkach. Tu koleś jest, ląduje gdzieś. Jest.
Dostałem info, nie widzę go.
Tam gdzieś, tam wylądował, jest bez kewa w ogóle był.
Tu jest. Tu jest, tu jest, dokładnie tu. Za tym murkiem siedzi.
Kolejny ląduje.
Oni z kontraktu wracają.
Tak.
Za tym murkiem nie ma go.
Tu jest w tym budynku.
No dobra, no.
Nie, uciekł.
Nie ma, zabiłem go.
Uciekł do góry. Pod górę, tak? To ten?
Nie, tego, tu zabiłem. Tu dokładnie leży koleś.
Nie, ten pod górę tam leciał. Tam leciał.
Dobra, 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 dobra.
Kurwa, ja bym potrzebował snajperki jakiejś, kurwa.
Jest, ucieka tam.
Odpalić BSP?
No daj.
Tak. O.
No, o.
No kurwa, weźcie go, weźcie go, weźcie, weźcie, weźcie go. No mać tej.
Jeszcze jeden, tu jest w budynku. No są cały czas tu tych trzech kolesi, ty. Mówiłem, że oni ciągle tu siedzą.
O kurwa, dojechał, nie. Tu, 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 tu. Ładuję. Jest. Za późno, kurwa.
No biegłem, biegłem, biegłem. Ja chciałem ich zajść. Dobra, spokojnie, ja idę was kupić.
No ja jestem, wracam.
No to sobie idę kupić.
Ja mam jeszcze gułag.
A, ty masz gułag, dobra, sorry. Przepraszam.
To dalej, kurwa, bo zaraz strefa doleci.
Ja chciałem z lewej ich, wiesz, z dwóch stron zajść. Przepraszam, Sebuś. No i...
Aha, super. Miałem 14 sekund, a teraz mam minutę 20, kurwa.
A, już myślałem, że mogę cię kupić.
Kurwa.
No ale to może się cofnę, kupię jakiś BSP też, co?
No, bądźcie tam przy tym w razie czego.
Belu.
No, to weź tutaj, jest ten.
Cio, cio, ląduje koleś!
No ale patrz. Gdzie?
Tu. Nie ma go, zabity. Co ja robię, kurde. Zabiłem go, zabiłem go. Idę kupić tego sobie.
Poczekaj jeszcze. Dobra, mam gułag, poczekaj.
No, może czego lód. No jeszcze jeden leci.
No czekaj, ja kupuję BSP.
Oj! Ale miał, kurwa.
Masz? Jesteś czy...
Dwóch mam.
Nie, możesz mi ten. Dobra, kupuj.
Nie mogę ciągle cię kupić.
No wiem, wychodzę, wczytuję następnego gracza, kurwa.
Waliłem go.
No czekaj, czekaj, bo ja próbuję sobie kupić.
Dobra, teraz.
Jest, wracasz. Biegnę do ciebie, Belu, biegnę do ciebie.
Gdzie mój ten lód był? Tutaj, gdzie na pomarańczowym, dobra.
Belu, uważaj, nad tobą jest koleś.
Uwaga, uważajcie.
No kurwa, no teraz mi powiedziałeś, ty, no kolbo mnie zabił, nie?
No biegnę, no. No,
Ja pierdolę.
ja go widziałem na minimapie. Kurwa, no znów...
Kurwa, kto mi zabrał mój lód? Nie.
No ja ci nic nie brałem.
Weźcie mnie, kupcie.
No, to chodź Seba na ten, na sklep chodź.
Już.
Tu uważaj, bo tu już gdzieś jeszcze są.
No na tym moim jest jeden co najmniej gościu, nie?
Dobra, to chodź, chodź, chodź,
No ja wiem, no ja wiem. No.
Po prawej, w tej chacie jest.
chodź.
Te 20 metrów przy sklepie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tam ucieka, tam ucieka. Kurwa, mogę zaznaczyć, tam jest.
Bez kewa.
Bez kawa. No ale weźcie, kupcie mnie.
Kup go. A, bo kurwa, nie ma kasy.
No nie mogę, nie mam kasy.
Dobra, chodź.
Gdzie on jest? Ale co mam?
Uciekł już, chodź.
Uciekł.
Rzuciłem kasę.
No dobra, dobra. Okej. No ja bym go, kurde, dojechał, nie? Oni biegli kogoś kupić. O. Nie widzę go nigdzie teraz. Kurde, że ja go nie siekłem tym jedną serią.
Kurwa, chuj. Zabrał mój lód.
Ja mam BSP jeszcze jedno.
Tutaj leci.
Biegnę, biegnę. Odpalam.
Uważaj, dwóch są w tym.
Kurwa, ty ilu?
No ja nie mam mojej snajperki, nic nie mam, kurwa, zabrał, nie?
Powalony tam jest. Tam.
Ci jeszcze tu są, nie? Dwaj. Widzicie gdzie, nie?
Tak.
No ja nie mam ani amunicji, ani broni, nie?
Tu.
Dobra.
Tu jest dwóch kolesi.
Bo musiałbym to wziąć.
Ten zrzut? Dobra, to ja jadę cię trochę chronić.
Tak,
Ja mam skrzynię z kewami niestety tylko.
Ja też.
Chociaż ty masz, Sebuś, 7000.
Ja mam 8. Ja mam 8. Tak, tak, tak. A co chcecie?
Skrzynia z amunicją.
Samochód, samochód!
no chciałbym cokolwiek amunicji, nie?
Kolejny jedzie.
Dobra, na sklep. Wyszli, uwaga, będą snajperować.
Masz skrzynię z amunicją?
Nie mam z kewami.
Nie, nie.
Ale Seba ma, nie?
Nie, ja nie mam.
Ale może kupić.
Ja mogę kupić.
Rzućcie mi amunicję jakąś.
Czekaj, dobra. Ja mam tylko 100, kurwa, ten.
Dobra, dzięki.
Spoko, ja sobie wezmę tylko...
To ja wziąłem.
Co znów?
Co to kurwa było? Ej!
Co? Moje kilo wziąłem.
To co, idziemy na ten sklep kupić tę amunicję? Czy nie chcecie? No kupują się na sklepie, idziemy czy nie?
No. No przydałaby się, no.
Halo? Są, tutaj są.
No mówię tak.
Tu są, tu są.
Ale glitch jest.
Kolejny zabity. No mam 28 metrów, na sklepie koleś jest jeden. Na sklepie jest koleś, uważaj.
Dobra, ja kupuję skrzynię z amunicją.
Zabiliście go?
A.
Zajebiście.
Kupujesz? Dobra.
Tak, dobra.
Ile macie kili? Tak z ciekawości.
Nieważne.
Jeden.
A.
Dobra, uwaga.
Przed nami.
Chodźcie, rzucam amunicję.
No nie teraz.
Teraz, tak.
Chodźcie do prawej, do prawej chodźcie, tutaj.
Do prawej?
No bo on jest w tym.
Belu, bierz amunicję.
On jest w gazie, nie? On będzie musiał tu przyjść tak czy jak.
Puścił na niego ten nalot.
Kup Belu ten, bezpiecznie, nie dasz rady już chyba, nie?
Już kupuję.
Nie, nie.
Dobra, dobra. Ja mam tu patrzę tą górkę.
Są na samej górce. Tam. Tam są góry, tam.
Wiem, dostał ode mnie. Ci obiegnie ktoś koło mnie. A to Belu, kurwa.
Tam są u góry.
Dobra, chodź do chaty.
Tu jest koleś, tu jest koleś. Tu jest kolejny, tu jest kolejny.
No chodźcie do chaty do mnie.
Kurwa, no wiem, ale ja... Tu mam kolesi, nie?
Kurwa!
Chujowo tu jest w tej chacie.
Oj! Są tu. Tu i z góry. Ja nie żyję, kurwa.
Kurwa, podnieś mnie, Belu, szybko.
Chowaj się.
Są po lewej. Zamknij drzwi, chodź tu, podnieś.
Dobra, powaliłem.
Tam było jeszcze dwóch. Tam była cała ekipa.
Wyskoczyli. Tu jest koleś. Uwaga. Zaznaczony mój znacznik jest koleś, uwaga.
No dobra, poszedł bokiem.
Weź kewy sobie.
Mam 5.
Ja rzuciłem jakby co.
Wszyscy na duchach.
Wszyscy na duchach już są, nie?
Dobra, to nie patrz, nie trać czasu.
30 metrów cały czas tu.
Te plecy były, nie? Trzech kolesi. Gdzie ty strzelasz?
Powalony jeden.
Bardziej z prawej.
Leżą ich.
Z lewej, z lewej, z lewej, idź.
Ja nie wiem, gdzie oni są. Belukewuj się, masz... Prawie nie masz życia.
Z lewej! Z lewej!
Kurwa. Nie mogę mu wejść do środka, nie? Czterech wrogów.
Z prawej koleś jeszcze był.
Ajajaj.
Z prawej!
Nie wychodź, wychodź!
Wiem, że z prawej!
Nie wychodź! No z prawej był, do ciebie strzelał!
No ja strzelam do kolejnego!
Zza ogrodzenia.
No a po co wychodziłeś na środek tego?
No gdzie? Strefa mnie jechała już. Ona szła, zobacz gdzie szła, zobacz. Zobacz na mapę. Tam już nie było strefy.
No wiem, no ale jeszcze mogę się poczekać. Aj, kurwa, trzecie miejsce. Ale rekord jebnęliśmy, nie?
No.